Cześć, witajcie na kanale Agnieszka M P Vlog. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, o czym w zasadzie nie miałam już nagrywać filmu, ale kilka osób zapytało o to pod ostatnim vlogiem i wyraziliście swoje zainteresowanie tematem. Także doszłam do wniosku, że opowiem Wam o tym, co się wydarzyło pod koniec naszego pobytu w Szczecinie. Po kilku bardzo, bardzo ciężkich tygodniach spędzonych w Szczecinie postanowiliśmy wybrać się do mojej rodzinnej Lubawki, żeby też trochę odpocząć, spotkać się z moją rodziną, wiecie, spędzić czas trochę bardziej na luzie, żeby nabrać pozytywnej energii przed powrotem do Szwajcarii. Więc spakowaliśmy nasze rzeczy, bardzo, <laughs> bardzo, bardzo dużo rzeczy. Spakowaliśmy kota i również zabraliśmy ze sobą Pawła mamę, żeby mogła z nami pojechać do mojej rodzinnej e, miejscowości, do mojego rodzinnego miasteczka. Spakowaliśmy się zadowoleni, była, była sobota, było między dziewiątą a dziesiątą rano, więc było dosyć wcześnie. Ruszyliśmy w drogę. Wiecie, do Lubawki nie jest daleko, więc mieliśmy przed sobą naprawdę może cztery pięć godzin drogi, tak patrząc realnie. Natomiast to myślę, że była taka spoko pora, żeby, żeby rozpocząć podróż. I w sumie dobrze, że pojechaliśmy rano, jak się okazało. Nie zdążyliśmy nawet wyjechać ze Szczecina, a już okazało się, że jest jakiś remont i droga wyjazdowa jest zamknięta, więc musieliśmy zawrócić i po prostu wybrać inną trasę. Kiedy zawróciliśmy, to jechaliśmy takim pasem, który miał zerwaną nawierzchnię, ponieważ tak jak mówię, tam były remonty, tam był ruch wahadłowy, więc generalnie dużo się wokół działo, a przejazdu nie było jakiegoś sensownego. Dużo w ogóle osób zawracało, bo tam nawet nie było żadnego znaku, żeby, który by mówił, że w ogóle trzeba tam, nie można tam jechać, o tak powiem. Jadąc po tej zdartej nawierzchni, w pewnym momencie yy, no pojawiła się naprawdę ogromna, ogromna dziura. Tutaj razem wam wkleję zdjęcie tej dziury. I Paweł tej dziury nie zdążył ominąć. Po prostu, no wykręcił, ale nie zdążył tej dziury ominąć. I jakoś tak wpadł kołem, że zahaczył o kant tej, tej dziury. I po prostu w sekundę pojawił się komunikat, że nie ma ciśnienia w kole, że w ogóle koło jest pęknięte, no nie ma, nie pojedziecie dalej. Pojechaliśmy dosłownie kilka metrów dalej, żeby zaparkować przy chodniku, żeby, wiecie, nie torować drogi. Zatrzymaliśmy się, no i pierwsza myśl była taka, w ogóle super, <laughs> nigdy, nigdy nie wyjedziemy z tego Szczecina, naprawdę. No ale co? Zdecydowaliśmy się, że trzeba zadzwonić na serwis, no i dowiedzieć się co i jak, tym bardziej, że mamy assistance tutaj w Szwajcarii, no więc wykupiony, no więc yy, no powinno wszystko pójść łatwo, gładko i w ogóle szybko, prawda? No więc yy, próbowaliśmy, najpierw Paweł próbował ze swojego telefonu zadzwonić na assistance tutaj, ale numer w ogóle nie odpowiadał. Potem ja próbowałam dzwonić ze swojego numeru, ale numer Tamten również nie odpowiadał, po prostu był sygnał i przerywało od razu połączenie. Stwierdziłam, że coś jest nie tak, więc zadzwoniłam do y, gościa, od którego my to B M W kupowaliśmy, z zapytaniem, czy tam jest jakiś problem, czy coś, czy może się tam zadzwonić i w ogóle, czy na pewno tam mamy dzwonić, czy może ma jakiś inny numer. No i on mi powiedział, że, że dzwonisz tam, dzwonisz pod ten numer, koniec, tyle, nara. Nadal ten numer nie odpowiadał, więc zdecydowałam się zadzwonić z mojego polskiego numeru, bo pomyślałam, że może coś jest nie tak. I wyobraźcie sobie, że o dziwo z polskiego numeru to zadziałało. Nie wiem dlaczego i to nie jest kwestia roamingu, no bo przecież ze szwajcarskiego dzwoniłam do tego, do tego B M W, gdzie kupowaliśmy auto, więc no nie rozumiem, dlaczego ten numer akurat nie działał. No ale nie działał, z polskiego zadziałał, więc zadzwoniliśmy. No i yy, wyjaśniliśmy, wyjaśniliśmy, jaka jest sytuacja, że to koło pękło, że potrzebujemy wymiany koła, no i co mamy dalej robić, czy mamy czekać, czy jechać dalej gdzieś, czy co i w ogóle, żeby oni nam yy, wyjaśnili, co mamy teraz dalej począć ze sobą. Pan powiedział Pawłowi, bo tutaj już Paweł rozmawiał przez telefon, że żebyśmy się w ogóle nie stresowali, że za godzinę, półtorej podjedzie ktoś to koło wymienić, a jak będzie trzeba coś więcej robić, no to już w Szwajcarii sobie to ogarniemy, więc nie ma problemu. Okej, no więc siedzimy, w ogóle zaczęło padać, więc yy, wiem, że ja powinnam pewnie wyjść z auta i tak dalej, ale no siedziałam w samochodzie, ponieważ kot był z nami i ten kot w tym deszczu po prostu by nie dał rady. No więc ja siedziałam w tym samochodzie, no i czekałam, co się wydarzy. Paweł z mamą kursowali w tej we w te po chodniku, yy, zestresowani, co tam dalej yy, będzie. Minęło ponad godzinę, no i zadzwonił mój telefon. Yy, odbieram telefon i słyszę, gdzie mam jechać? I taka konsternacja. A jak gdzie mam jechać? No ja dzwonię od lawety, gdzie mam jechać? No to wytłumaczyłam panu, przy jakiej ulicy stoimy, no i gdzie. Dobra, dobra, ja wiem, gdzie mam przyjechać, ale gdzie mam jechać? No gdzie mam was zawieźć? I mówię do niego, że no to pan powinien wiedzieć, przecież skąd ja mam wiedzieć, gdzie, gdzie ma mnie pan zawieźć, skoro ktoś dzwonił, że pan, pan ma nas zabrać, no to chyba powiedzieli dokąd, tak? Nie, nie, nie powiedzieli, tylko że mam zabrać, gdzie mam zawieźć. I w ogóle, słuchajcie, facet krzyczy na mnie już w pewnym momencie. Gdzie mam zawieźć, gdzie mam zawieźć i krzyczy na mnie. Ja się wkurzyłam, powiedziałam mu, że nie będę z nim rozmawiać, dałam telefon Pawłowi. I on zaczął krzyczeć na Pawła, gdzie ma zawieźć. <laughs> Po prostu to było tak abstrakcyjne. Mm. Paweł powiedział, że zaraz się dowie, rozłączył się, zadzwonił znowu do Szwajcarii. No i w Szwajcarii powiedzieli, że mamy jechać do y, serwisu B M W w Ustowie, to jest pod Szczecinem. Y, no i że tam po prostu y, to nam załatwią koło, wymienią i w ogóle nie będzie problemu. No więc stwierdziliśmy, że okej. Zadzwoniliśmy do tego faceta od lawety i ten facet od lawety powiedział, że dobra, że zaraz, że on niedługo będzie, ale że on może zabrać tylko jedną osobę, ponieważ yy, no jest koronawirus, więc on nas nie zabierze we troje z y, tym, tą, tą lawetą. Także mamy sobie zorganizować jakoś dojazd do tego Ustowa. No więc stwierdziliśmy, że Paweł pojedzie po prostu z tym, z tym facetem z lawetą. E, ja i Pawła mama i kot, <laughs> oczywiście. E, no zamówiłam taksówkę, pojechałyśmy do Ustowa taksówką. Byłyśmy w tym Ustowie dużo wcześniej, bo byłyśmy w tym Ustowie, było za piętnaście albo za dziesięć pierwsza, także patrzcie, ile to czasu trwało. To tak opona strzeliła po dziesiątej, koło dziesiątej.
No to naprawdę, no to ile czasu to już było. Przed pierwszą byłyśmy w tym Ustowie, no i weszłam do tego, do tego serwisu z tym kotem w ogóle w torbie, <laughs> z torebką. No i y, podeszłam tam do jakiejś pani zapytać się, co mamy robić, że jest taka sytuacja, że nas tutaj pokierowano. A ona powiedziała, proszę iść do tego pana. Ten pan powiedział, proszę iść do tego pana. No i tak nas odsyłali od jednej osoby do drugiej. No więc ja stwierdziłam, że po prostu w tej sytuacji poczekam na Pawła i zobaczymy, co będzie, jak on przyjedzie już z tym samochodem, no bo wiecie, jak już będzie fizycznie samochód, to może oni coś zaczną robić, tak? Tylko mi powiedzieli, że mam iść do, do pana tam. No i ja już wiedziałam, przy którym biurku ten facet siedzi, więc jakby wiedziałam, y, gdzie się udać, jak Paweł przyjdzie. Około trzynastej, może trzynastej pięć y, przyjechał Paweł. Zaparkowali, y, to auto y, gdzieś tam zostawili, no i przyszedł do mnie do środka, do tego serwisu. Razem udaliśmy się do tego pana, który był mi wskazany dosłownie palcem, że to on ma się naszą sprawą zająć. Ten pan od początku mówił, że nie, że w ogóle to się nic nie da załatwić. On w ogóle miał takie podejście do nas na zasadzie, że i tak dzisiaj nic nie zrobimy, dajcie sobie spokój, zostawcie auto, idźcie. A wiecie, nam bardzo, bardzo, bardzo zależało, żeby tego dnia wyjechać do, Pol- do Lubawki, ponieważ, no tak jak mówię, mieliśmy plany, yy, to był weekend, chcieliśmy weekend mieć i tydzień w Lubawce, więc po prostu bardzo nam tym zależało. I ten pan strasznie nas zaczął zbywać i w ogóle o wszystko, o co go pytaliśmy, kazał nam dzwonić do Szwajcarii i tam załatwiać. Powiedział, że koła nie da się załatwić, że w ogóle nie ma takiej opcji, że w ogóle nie ma takiej szansy, że to na pewno jedno koło nie, że na pewno trzeba mieć co najmniej dwa koła, że oni ich w ogóle nie mają na stanie, bo przecież oni nie, to jest serwis, oni nie mają kół na stanie, oni muszą te koła zamówić i w ogóle coś tam. I powiem wam szczerze, że no już tutaj byliśmy poddenerwowani, bo zastanawialiśmy się, czy w ogóle wyjedziemy stamtąd, bo mówiąc szczerze, no nie wyglądało to dobrze, a czas, że tak powiem, upływał dosyć szybko. W pewnym momencie no już było wiadome, że y, tego koła nam na miejscu nie wymienią, że nie ma takiej szansy, nie ma takiej opcji i w ogóle nie ma takiej możliwości. Więc zaczęliśmy pytać o auto zastępcze, no bo wiemy, że takie auto się nam należy w takiej sytuacji, tak? Więc y, zapytaliśmy o auto zastępcze tego samego pana, a pan z tym samym półuśmieszkiem, który już zaczął być troszeczkę irytujący, przyznam szczerze, bo kiedy ktoś, wiecie, wy jesteście zestresowani, a ktoś z półuśmieszkiem odpowiada wam lekceważącym tonem, no to w pewnym momencie zaczynacie być poirytowani jeszcze bardziej y, na tą osobę i już wszystko, co mówi, wydaje wam się po prostu niesympatyczne. Ten pan niestety cały czas tak się do nas zwracał, co było bardzo frustrujące. No i powiedział, że już nie ma szans, a jeżeli chodzi o auto zastępcze, to żeby dostać auto zastępcze, to musimy znowu zadzwonić do Szwajcarii, gdzie mają po prostu oni jakby wysłać im, im dokumenty, że oni biorą za to odpowiedzialność, że oni po prostu biorą to na siebie i tak dalej. I oni wtedy nam te auto zastępcze wydadzą. No więc Paweł zadzwonił, to już było przed drugą, tak powiem szczerze, bo tak za piętnaście druga może było, za dziesięć, jakoś już tak naprawdę późno, a oni do drugiej mieli czynne, to też jest istotne.
No i Paweł zadzwonił do tego serwisu w Szwajcarii. Yy, oni w ogóle byli strasznie zdziwieni, że tego nie da się załatwić od ręki, tej, tej wymiany tej opony, żeby, wiecie, tak na, na teraz to było zrobione. Yy, no ale powiedzieli, że jasne, nie ma problemu, oni te, te, zaraz te papiery tam przefaksują, prześlą mailem, czy, czy jakoś tam, no generalnie te papiery im zaraz dostarczą, co tam jest potrzebne. Paweł się rozłączył, to były minuty, autentycznie to były po prostu minuty i ten facet cały czas stał koło nas, tak? Yy, Paweł się rozłączył, powiedział temu panu, że yy, wszystko jest załatwione, możemy mieć to auto zastępcze, a ten pan powiedział, ale my już nie mamy żadnych. No po prostu w tym momencie to naprawdę ja się zagotowałam. Paweł to w ogóle na tego pana w pewnym momencie już krzyknął, bo miał tak serdecznie dość jego tonu, jego podejścia do całej sprawy, gdzie on totalnie zero pomocy, zero jakiegokolwiek zainteresowania, no jednym słowem tragedia. Kiedy nam powiedział, że auta zastępczego nie będzie, bo oni nie mają, yy, a ja zapytałam, to co my mamy w tej sytuacji zrobić? A on powiedział, no co, no poczekać, w poniedziałek zobaczymy co dalej, no bo to już druga, to już zamykamy. No i yy, ta druga już prawie wybiła, więc pan powiedział do nas, że musimy zostawić kluczyki i wszystko z auta wyjąć. No więc zadzwoniliśmy po dziadka, także z, z tej strony ja bardzo, bardzo chciałam podziękować dziadkom, że tutaj bardzo prężnie działali i dziadek nam pomógł i przyjechał po nas Volvo, tym Volvo, którym byliśmy na y, road tripie na Ukrainie w zeszłym roku, w Rumunii i tak dalej. Także możecie je pamiętać. Wyjęliśmy te wszystkie rzeczy z samochodu i tego mieliśmy naprawdę dużo, bo tam były nasze bagaże, yy, były prezenty dla dzieci, bo yy, dzieci mojej siostry miały urodziny. No tam była masa rzeczy. Też może wkleję wam zdjęcie, bo ja zrobiłam zdjęcie, jak usiadłam sobie pomiędzy dwoma samochodami i się po prostu popłakałam w pewnym momencie z nerwów, z tego wszystkiego. No więc wystawiliśmy wszystkie rzeczy, poszłam odnieść klucz. E, jeszcze im powiedziałam, że bardzo dziękuję za bardzo profesjonalną pomoc i że w ogóle dzięki nim nie zobaczę swojej rodziny. E, na co e, oni powiedzieli tylko, że żebyśmy do godziny piętnastej, bo już była czternasta, żebyśmy do godziny piętnastej te rzeczy i siebie wzięli z e, parkingu serwisu, bo alarm będzie, yy, będzie włączony i zacznie dzwonić. Więc po prostu no my się poczuliśmy naprawdę, no wyrzucić nas na bruk i w ogóle radźcie sobie sami, mamy to gdzieś i tak dalej. Jeszcze wychodząc ten pan y, przechodził obok nas, no i Paweł mu coś tam powiedział, że, że to jest nieprofesjonalne podejście do sprawy, że po prostu nas zostawiają z niczym i mamy sobie poradzić sami. A on mu powiedział, że ja mam rodzinę, ja mam rodzinę, już jest czternasta, ja kończę pracę, ja mam rodzinę, ja, ja nie będę po godzinach zostawał. No ja mu powiedziałam, że pracowałam w um, obsłudze klienta i jeżeli była taka sytuacja, że ktoś pilnie potrzebował jakiejś pomocy, no to, no to zostawiałam te parę minut dłużej i nie wiem, nie zabolałoby mnie to jakoś bardzo, a tutaj widzę, że no jego ewidentnie tak. To jeszcze nie jest koniec w ogóle, <laughs> więc czekajcie, bo to jeszcze nie jest koniec, ten film będzie dzisiaj dość długi. Już patrzę teraz, no będzie dość długi. Przed piętnastą przyjechał dziadek, także ym, pomógł nam te wszystkie rzeczy zapakować. Wpakowaliśmy się do, do Volvo, pojechaliśmy do mieszkania, w którym ja z Pawłem zostawałam. Dziadek nas wysadził, zostawiliśmy, wynieśliśmy wszystkie rzeczy, Pawła mama pojechała do domu.
Kot w ogóle nie wiedział, co się dzieje. Prawie sześć godzin w kontenerze i wysiada w tym samym miejscu. <laughs> Więc ona w ogóle była w szoku, ale była bardzo zadowolona, bo ona lubi tam być. E, także tutaj była bardzo zadowolona. Usiedliśmy zrezygnowani w tym mieszkaniu, no i stwierdziliśmy, że no ewidentnie Szczecin nie chce nas wypuścić, no i nie jest nam dane nigdzie teraz pojechać, także musimy sobie jakoś z tym poradzić. E, no i chwilę dosłownie później dostałam es em es a, że auto zastępcze będzie postawione na siedemnastą trzydzieści. W ogóle nie wiem, skąd ten es em es, nie wiem, o co chodzi. Patrzę na to i nie wiem, o co chodzi. I po chwili dzwoni ktoś ze Szwajcarii z serwisu, że załatwili auto zastępcze, że to auto zastępcze będzie podstawione o siedemnastej trzydzieści i czy wszystko w porządku i w ogóle, że, że dlaczego to tyle trwa. Oni w ogóle byli bardzo zdziwieni, bo w Szwajcarii oni nam powiedzieli, że oni by to załatwili tak, żeby wymienili to koło, puścili nas, żebyśmy pojechali i po prostu kiedy dojedziemy do Szwajcarii, byśmy wtedy, jeżeli trzeba, wymienili jedno, dwa, pięć więcej, no co tam trzeba zrobić, tak? Pięć, tak, Agnieszko? No i pomyślałam sobie, że okej, no będzie auto zastępcze chociaż na ten Szczecin, no bo wiadomo, że już nigdzie teraz nie pojedziemy, poczekamy na nasz samochód i tyle. Chwilę później zadzwonił do mnie pan, który miał to auto zastępcze przywieźć i powiedział mi, że to auto zastępcze to ono będzie jechało z Koszalina, no bo oni nie mają aut zastępczych w Szczecinie, no i że to trochę potrwa, także on nie będzie o siedemnastej trzydzieści, tylko że on będzie o dziewiętnastej. No i mówię do niego, że spoko, nie ma problemu, no my i tak się już teraz nigdzie nie wybieramy, więc jakby no okej, no będzie jak będzie, tak? Od godziny siedemnastej trzydzieści co godzinę dostawałam es em es a, czy auto zastępcze zostało mi dostarczone, żebym odpisała tak albo nie, ale no nie zostało dostarczone. Godzina dziewiętnasta wybiła, auta dalej nie było. Godzina dziewiętnasta trzydzieści auta dalej nie ma. Godzina dziewiętnasta czterdzieści stwierdziłam, że ja może zadzwonię do tego gościa, czy on w ogóle będzie, no bo my tak siedzimy w mieszkaniu i czekamy, a tak byśmy gdzieś poszli, coś załatwili, jakieś zakupy zrobili czy coś, no bo pamiętajcie, że my mieliśmy wyjechać, więc nawet nie mieliśmy za bardzo nic w lodówce. Godzina dziewiętnasta czterdzieści, tak jak mówię, zadzwoniłam. Ten pan powiedział mi, że tak, tak, on jeszcze coś tam musi załatwić, że w ogóle coś um, i że on będzie o dwudziestej trzydzieści, a w ogóle to czy jak on przywiezie nam to auto, czy my możemy go potem gdzieś podwieźć, tak żeby on nie musiał jechać z komunikacją i w ogóle czy nie ma problemu. To powiedziałam mu, że no jak już dojedzie, to zobaczymy, bo ja tego auta jeszcze nie widzę, więc jak dojedzie, to wtedy pomyślimy, czy go odwieziemy, tak? <laughs> Oczywiście z myślą, że i tak go pewnie odwieziemy, więc jakby spoko, ale wiecie, o co chodzi. Chwilę po tym, jak rozmawiałam z tym panem, znowu dzwoniła Szwajcaria, także oni naprawdę dzwonili co parę godzin pytać się, jak idzie cała sytuacja, jak się, co się dzieje w ogóle. Yy, o godzinie dwudziestej tam czterdzieści pięć czy dwudziestej pierwszej nawet ten pan przyjechał z tym samochodem. W ogóle był bardzo sympatyczny, więc jeżeli przypadkiem pan na to trafi, no to serdecznie pozdrawiam. Yy, oczywiście odwieźliśmy go tam, gdzie prosił, także tutaj nie było problemu. Yy, no i dostaliśmy to auto zastępcze. Czekaliśmy, co będzie dalej. Poniedziałek, czyli dwa dni później, mm, cisza, nikt się nie odzywa. Ja koło południa stwierdziłam, że zadzwonię do tego serwisu, zapytam się, czy oni w ogóle działają, czy coś wiadomo, co się z tym autem dzieje i tak dalej. No i oni powiedzieli mi, że to potrwa, bo trzeba wymienić cztery koła. Także cztery koła do wymiany, No bo przy tym samochodzie, który my mamy, czyli B M W czterysta trzydzieści pięć i X-Drive, który ma napęd na cztery koła, trzeba wymienić po prostu cztery koła w takiej sytuacji, żeby tam nic się nie zepsuło, żeby się ścierały równomiernie, bla bla i tak dalej. No więc faktycznie to było potrzebne, ale tak jak mówię, Szwajcaria chciała to zrobić na miejscu, a teraz tymczasowo wymienić jedno koło, no bo uznali, że na ten dojazd do Szwajcarii to się tam nic nie zepsuje bardziej. Więc jakby ta opcja dużo bardziej nam się podobała. No i powiedzieli mi, że oni na wymianę tego koła mają, uwaga, sześć dni. sześć dni na wymianę koła, rozumiecie? sześć dni, po prostu mi się to w głowie nie mieści. Powiedzieli, że oni nie wiedzą, kiedy w ogóle mm, to do nich dojedzie, no bo wiadomo, oni musieli zamówić i w ogóle. To auto, które mieliśmy zastępcze, po prostu codziennie nam przedłużali. Ehm, tamta firma, z której ono było wynajęte. I dostawaliśmy tylko es em es a, że przedłużono kolejną dobę, przedłużono kolejną dobę, no bo tam Szwajcaria wiedziała, że ta sprawa jeszcze nie jest zamknięta. W środę zadzwoniłam do Ustowa zapytać się, jak wygląda sprawa, czy w ogóle coś ruszyło. Powiedzieli, że jeszcze nie i jeszcze te opony nie przyszły, jeszcze te koła nie przyszły. Natomiast w czwartek, kiedy zadzwoniłam rano, powiedzieli, że, że przyszły, no i że ten samochód dzisiaj najpewniej będzie po południu. Także w sobotę się ta sytuacja wydarzyła, w czwartek po południu dopiero około godziny osiemnastej, jak dobrze pamiętam, siedemnasta osiemnasta, odebraliśmy y, samochód. I to jeszcze było tak, że pojechaliśmy odebrać to auto. Um, umówiliśmy się z tą firmą, od której mieliśmy auto, auto zastępcze, że oni po prostu podjadą pod ten serwis, no i zostawimy im auto, weźmiemy swoje, wiecie o co chodzi. Także tutaj nie było problemu. Pan, który nas obsługiwał parę dni wcześniej, ja go w ogóle nie poznałam, nagle był taki miły, taki sympatyczny, taki pomocny, po prostu inny człowiek nagle. Czasami się zastanawiam, dlaczego niektórzy ludzie pracują w obsłudze klienta, skoro totalnie nie mają podejścia do ludzi, to raz. A dwa, yy, mam takie wrażenie, że niektórzy ludzie pracując w takich miejscach mają poczucie jakiejś dziwnej władzy i po prostu przez to tak traktują mm, klientów czy tam ludzi, którzy do nich przychodzą coś załatwić, nie wiem. Takie moje tylko przemyślenia tutaj luźne. Auto odebraliśmy, dostaliśmy do zapłacenia rachunek na prawie siedem tysięcy złotych. Także całkiem sporo. No i co? I teraz staramy się te, te pieniądze odzyskać z naszego ubezpieczenia tutaj w Szwajcarii. Zobaczymy, jak się uda, dam Wam znać. Być może tutaj albo na Instagramie zobaczymy. Także masa nerwów, prawie siedem kafli w plecy. Yy, bardzo nie polecam tego serwisu B M W. Jeżeli coś Wam się tfu, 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 wydarzy w okolicy Szczecina, nie jedźcie do Ustowa, bo po prostu yy, moim zdaniem naprawdę obsługa była na tragicznym poziomie. Mam nadzieję, że nigdy więcej nie będę miała z nimi do czynienia, a yy, jeżeli jeszcze coś kiedyś się przydarzy z B M W, chociaż tfu, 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 mam nadzieję, że nie, No to po prostu wybierzemy zdecydowanie inny serwis, chociaż tutaj my nie mieliśmy opcji wyboru. Po prostu nas do tego serwisu skierowano. Więc jeżeli oni są oficjalnym serwisem, który współpracuje yy, z Assistance naszym, to ja dziękuję bardzo za taką współpracę. Być może na nasz odbiór tego wszystkiego miało wpływ też to, że mieliśmy bardzo ciężkie tygodnie i wszyscy byliśmy bardzo zestresowani. Yy, wiecie, tacy no wykończeni po prostu złymi rzeczami, które się działy w życiu. I być może to też miało, miało znaczenie, ale uważam, że nikt, nikt nie ma po prostu, nie powinien, o tak powiem, nikt nie powinien w ten sposób y, podchodzić do klienta, że zbywać go. Mając doświadczenia ze Szwajcarii, może nie powinien, powiecie mi, nie powinnaś porównywać, bo to są dwa różne kraje, owszem, ale assistance działa, działa. Serwis jest tutaj i jest tutaj. Jeżeli to jest jedna firma, to powinien być podobny poziom. A w Szwajcarii wyglądałoby to tak, że jak my byśmy do tego serwisu dojechali, byśmy usiedli, powiedzieli, jaki jest problem i to ten pan, do którego byśmy usiedli, albo pani, no bo zależy akurat kto by tam pracował, prawda? Yy, powiedziałby, że nie mamy się czym stresować i wszystko za nas załatwi. I to ten pan by dzwonił, ten pan by yy, wszystko załatwiał, chodził, mówił co trzeba. Nie byłoby tak, że to my siedzimy w tym serwisie i robimy wszystko sami, a on tylko stoi i mówi, nie da się nic zrobić, nie da się nic zrobić. Po prostu dla mnie to jest tragedia. Dobra, było emocjonująco. Opowiedziałam wam wprost, jak było, e, bez, e, nie wiem, jakiegoś e, spinania się, czy, czy tutaj układania tego bardzo chronologicznie. Myślę, że całkiem mi się udało opowiedzieć to sensownie. E, Dajcie mi znać, co wy o tym wszystkim sądzicie i czy mieliście podobne doświadczenia, bo swoją drogą po tej sytuacji zostawiłam post na Instagramie właśnie o tym, że byliśmy w tym serwisie i cztery różne osoby, cztery totalnie różne osoby napisały mi, czy to był serwis B M W w, na, w Ustowie, bo mają złe doświadczenia. Także to nie jest tylko moja opinia, ale ewidentnie coś tam po prostu jest nie tak. Dajcie mi znać, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Przypominam, że teraz filmy pojawiają się w niedzielę o godzinie dziesiątej i w środę o godzinie osiemnastej. Także dzięki bardzo i do zobaczenia. Pa!